Siemanko, widzowie! Kolejny odcinek. To jest chyba z dziewiąty, czy tam ósmy, dziesiąty, nie wiem, któryś na pewno. Wy możecie sobie popatrzeć, nie? Na razie. Jedziemy kosić, dziadka nadal nie ma. Potem przyjedziemy tam, pojedziemy ciągnikiem z przyczepą, Ursusem. O panie. Teraz. Nie, ja tu nie przejadę. Mamy tam nic? Zamku tu tą skrzynię. O! Cofnę. O panie. Te króle rozłożył. Składa się. Dobra. Ja tu podjechać można? Mamy jechać. Jaki panie. Za chwilę w coś walnę i na tym się kończy. Czekaj, ja jadę. A nie, trzeba by nie przeszkadzać.
Kogut działa. To można jechać. Świateł może nie ma, ale kogut jest. Czekajcie, widzowie. Czekajcie, dechy. Ale dechy, jedź. Może tempa nie ma jakiegoś tam szybszego bardzo. Ale jadę niestety. Ja to tak szeroki. Generalnie. Czekajcie, ja to zajadę? Dobra. Nie wiem, wcześniej patrzyłem na taką grupę. Dużo szpakowo, oni tam piszą, gdzie jest ten. Gdzie policja stoi, to widzi, że tu nie ma nigdzie na drodze, ani się nie kręci, no tam. Można jechać. Czekaj. Nie wiem, czy tu nie stoi ktoś. O, panie. O, panie, czekaj. Kask szybko biorę. Bo mnie zatrzymywać. Mam tu kask właśnie w tym. Okej. Żeby mnie nie zauważyli, bo mogą mnie zatrzymywać. Ale nie ma tutaj nikogo. Gdzieś pewnie poszedł do krzaku srać. O, panie.
Proszę, proszę.
Okej, na które?
Tutaj, tutaj, proszę, po prawej.
To ja cofnę tam.
Dobrze. Proszę pana, uwaga pan. Stop, stop. Po co pan ten kask na głowę założył?
A, wie pan, bo ja wcześniej na motorze, żebym jeździł i tam trochę mało i ściągnąć z głowy nie mogę.
Dobra.
O, udało mi się.
Czy znany jest panu ten pojazd? Proszę dać pojazd.
To czeka pan. Ja no header opuściłbym. Nie jest znany.
No proszę pana, światełka to?
A światełka to teraz wyłączyłem.
Ale proszę pana, przecież ten pojazd... Poproszę dokumenty od pojazdu. Bo ten pojazd nie ma tablic, proszę pana, on jeszcze go proszę nie ruszy.
Okej.
Proszę zgasić światło. Proszę pana, proszę pana, proszę pana. Proszę pana.
O tak! Okej, co ja nie wiem, jak ja tu w ogóle uciekł. Za wysoko jestem za. Mówiłem.
Proszę chłopak, proszę
Sam se pan zjedź! Nie mam jak zablokować. O panie! Nie mieści się tu. Panie, ja prędzej pana zmiotę niż pan mnie. Może ja będzie z przodu taranować. To będzie... Panie! To jest stary sprzęt, tego pan nie rozwalisz tak. Prędzej ja pana rozwalę. Czekaj, przybił się. Ech, jedzie dalej. Czekaj, nie chcę jechać tym teraz. O, czekaj.
Zatrzymać!
To pan się zatrzyma! Nie będzie pan problemów robić.
Zjeżdżać, zjeżdżać!
Weź ten inny pojazd! O kurczę, strąbił. Jedzie tu? Nie, on zaś pojechał. O panie, o!
Powiem panu komendantowi, że pan po zbożu jeździ czyimś. Co pan robi?
Tak.
No pani. Coś tu się stanęło. Czekaj, nie mam tego Ursusa.
Gaz.
Z nowego pewnie weźmie jakiegoś teraz. Dobra, jadę. Żeby z tamtej strony drugiej nie wyjechał. Tam nie silnik. Nie ma go tam. O, kurde, znowu. Panie, pan chyba zapomniał, że to bizon.
Tak,
Do widzenia. Proszę pana, chodź tu pan. Czekajcie, bo jak on się rozpędzi, to mi header rozwali. Panie, pan sobie jakąś inną lodówkę weźmie jakąś może. Bo takim czymś to pan nie ma opcji, że zrobi coś. O! Czekaj. Bo jak się cofnę, to pana postawię.
proszę wejść
Wejdę, jak pan podejdzie na chwilę pod header.
proszę
Ale z przodu pan podejdziesz.
czekaj,
Podejdzie pan od przodu. No, pod bliżej.
no, będę zrobił to nie
No. Bo jak pan się nie uspokoi, to pana zetnę tym kombajnem.
to kierowca pan Podejrzewam, że
Nie jestem pod żadnym wpływem alkoholu. Ja bym nawet nigdy nie pił. O, jest tam ten piesek. Nie wiem, chyba nie mają policjantów więcej, że on jeden no jeździ. O panie, ty, on się w krzakach chyba ukryć próbuje. Co on tam robi? On myśli, że go nie widać? Dobra, długo ścigać nie trzeba jakoś. Dobra, bo ja to z tyłem przyjadę. Nie tam nie wie. Bo to jak ja będę kosić, on mnie wtedy zauważy. Mhm. Gospodarstwo nie mam co wjeżdżać na razie. Albo w drzewo gdzieś schowam, bo może na gospodarstwo nie na pewno pewnie gdzieś tu przeszukiwać. No tu będą wszystkie gospodarstwa. O panie, jedzie jeszcze pies. A gdzie on pojechał? Ach. Do widzenia. O panie, co się stało z tym? Panie, kombajn lata, kombajn lata, 100 koni. Ten stary jakiś, nie wiem, jakiś dziwny on. Demon, szatan. Inne duchy złe. No pan jest demon, a nie ja. Pan latał z kombajnem, nie ja. No.
15 lat.
No. 99% jest, że pan źle mówi.
A coś pan żeś się ugryzł mi opony. Mi oponę ugryzł. Nie no, ja wam powiem, że jak my tu mamy na komendzie takich policjantów, to są gdzieś w okolicach, to ja ci powiem, że oni to bandytów pięknie, pięknie złapują. O, czekaj. Ja sobie rułę rozłożę, to może dźwignie mnie. Nie, ta ruła. A daje.
Proszę mnie w prawo. W prawo, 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 prawo.
A powinno mi podziękować. Czekajcie, dźwignę. Czekaj, pan, ja opuszczę sobie header i ja pana przepcham. Idź pan stąd. Poszedł mi... Dobra. I jest po policjancie. Czekajcie, widzowie. Uff. O, zgasło. I uciekamy. Uciekaj pana Henka. Dobra, on mnie tam zatrzyma. On się utopił chyba. Schowam gdzieś. Czekajcie, ja coś nie zamieszczę chyba. Czekajcie, gdzieś wjadę. Dobra. Może zostać bizon. Tył to nie będzie jakiś widok. Czekajcie, jest tu, stoi coś? Dobra, tu go postawię. To muszę przepchać. I tam za chwilę prosem się przejadę. No koszulkę inną ubiorę. A tam zobaczę, jak on gdzieś tam pływa.
Kabelki odepnę, żeby jak coś tu, że ten kombajn nie działa, to jakby miałbym uciekać, jakby przyszedł. Dobra, teraz jest inną koszulkę jakąś przebiorę, sweter ubiorę. O, i jadę tam. Jadę tam. Jest tam, jest tam. Radiowóz. Jest tu coś? W aucie ktoś jest. Ojej, czekaj. Chyba z autem. Jest tam ktoś. Czekajcie, zadzwonię na policję. Drzyn, drzyn, dryn, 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 dryn.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry, proszę pana, pan nie wiem, kto to odebrał. Bo ja tu mam gospodarstwo takie i ja tu i tu taki, i tu jest obok jezioro.
No.
I tam w jeziorze jest jakieś auto i policjant w środku.
Jaki policjant? Zaraz przyjdę na patrol.
Już panu mówię, poczeka pan.
Proszę mi podać adres.
Czapkę ma, ma takiego brodę, wąsa i na radiowozie pisze BMN Dipo.
Dobrze, dzięki bardzo. Przyszłam za patrol.
Kto, co?
Już coś za patrol.
A powiedzieć panu adres?
Proszę powiedzieć adres. Ale nie pana nie.
Kucharek 6, tam nie ma co jeść.
Do widzenia.
Poczeka pan. Dobra, czekajcie, bo jestem na krosie. Ja nie mam prawa jazdy. Spierdzielę. Dobra, widzowie, to będzie na tyle w tym odcinku. Pa, pa.